Cześć, z tej strony Araulen i witam was w kolejnym odcinku z symulatora Farmy dwa tysiące piętnaście na patchu. Em, kolejny w niedługim czasie odcineczek, e, ponieważ chciałbym wam pokazać jeszcze, jak wygląda sad, sad, bo się zmieniło troszkę. E, a przy okazji chciałem coś nagrać, a nie wiem czego nagrać, więc uznałem, że to będzie dobry moment. Zwłaszcza że sad jest praktycznie skończony. Mm, tam już w tle widać, jak pięknie, e, tutaj będzie dobrze widać. O, jak pięknie rośnie, rosną już nam tam jabłonie. Tutaj jeszcze posiejemy nawóz, żeby drzewka dobrze rosły. Em, i pojedziemy jeszcze na drugie pole siać nawóz, także od razu przechodzimy do rzeczy. Nawóz nam się pięknie rozbryzguje. Jak widzicie, pierwszą wizualną zmianą, którą mam nadzieję, że zauważyliście, em, jest trawa. Tak, trawa rośnie w sadzie wreszcie. Wreszcie to nie jest takie, takie gołe. Em, trawa teraz jest w fazie wzrostu jeszcze. Nie jest w pełni, e, taka duża, jak, jak powinna być, jak urośnie. Em, ma ona realny wpływ na nasze zbiory, ponieważ jeśli zaniedbamy i nie będziemy mm, kosić tej trawki, e, to plony w jakimś tam niewielkim stopniu, ale jednak będą mniejsze. Także warto uważać na to, bo można sobie obniżyć zbiory, a tego chyba nikt nie chce. Em, czy taką prędkością jadę w porządku? Nie, myślę, że czternaście jest ok. Em, pokażę wam też, pokażę wam też, e, troszkę posadzimy sobie, bo poniekąd chyba na odcinkach jeszcze nigdy nie sadziłem, nie wiem jak to, jak to wyszło. Mm, zawsze sadziłem na live'ach, także troszkę sobie posadzimy, pokażę wam jak to wygląda. I, a teraz przede wszystkim, przede wszystkim, e, rozsiejemy nawóz i być może pokażę wam też, jak się kosi, tak. Teraz bym prawie, gdyby nie mapa, to bym jeździł chyba w kółko po tym zasianym. Na szczęście mapa zdaje egzamin teraz. I trochę muszę w prawo z tego co widzę, bo tak nie do końca obsiałem. Trzeba będzie poprawić. Dobrze nie widać tutaj w tej trawie teraz, ale jest realnie, bo w rzeczywistości też tak za bardzo nie widać. I nakręcamy. Tak? Okej.
Złapie mi tam? Nie złapało końcówki. No trudno. E, jak tam mamy? osiemdziesiąt dziewięć procent, półtora hektara. To ma półtora hektara? Nie spodziewałbym się. E, dobra, teraz lekko w prawo. Mapka naprawdę się przydaje. Tak. I przy okazji zaraz wam coś pokażę, kolejną taką funkcję, e, która doszła i pomaga w orientacji przede wszystkim. Ale najpierw, najpierw to skończę siać. Mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dobra, nie będę już tak do setki ciągnął. Więc gdzie teraz jedziemy? Fields, tutaj. Prawy przycisk myszy, pyk. I mamy piękny znacznik, który, który tam się właśnie nam objawił. Teraz dzięki, dzięki temu znacznikowi wreszcie nie będziemy się gubić. Rzuć większy bieg. Wreszcie nie będziemy się gubić em, z dojazdem. Em, bardzo, bardzo fajna funkcja. E, wykorzystany system z tutoriali, em, z, który z, poniekąd pełnił funkcję G P S-u też, e, gdzie pokazywało właśnie, gdzie mamy jechać do banku, sklepu i tak dalej. Bardzo fajne, mm, drobna rzecz, ale według mnie bardzo, bardzo fajna, em, ułatwiająca nawigację strasznie. Co prawda nie po-, nie wyznacza nam na mapie tej, mm, drogi jakiejś optymalnej, jak to na przykład jest w E T S-ie dwójeczce, e, aczkolwiek wydaje mi się, że, e, to też, e, spokojnie zda egzamin, bo każdy może sobie jakąś tam drogę wybrać, a tak czy tak, em, nie ma ich zbyt dużo. Przeważnie do danego miejsca jest jedna droga, w związku z tym, mm, nie jest to jakieś konieczne, a, a funkcja bardzo się przydaje, ten, ten, ten znacznik. Bardzo mi się to osobiście podoba. Mm, i oczywiście czekam, czekam na wasze opinie, co o tym sądzicie. E, wasze opinie, opinie graczy są zawsze najważniejsze. Dlatego warto komentować, warto, em, warto wyrażać swoje opinie, nie bać się nawet krytyki, e, ponieważ za krytykę, e, nie banuję, jeśli jest to konstruktywna krytyka, banuję tylko za hejty, em, gdzie jest ciągłe narzekanie bez jakichś, e, uwarunkowanych powodów. W związku z tym Czekam, czekam na, na wasze e, opinie. Dobra, tu wysialiśmy, to teraz gdzie? Fields, tu już mam chyba obsiane. E, chociaż nie. To bym mógł obsiać, wiecie? Żeby lepiej rosły. To pojedziemy tam jeszcze obsiejemy. I e, szybko podjedziemy jeszcze, e, wiecie, pojedziemy szybko. E, coś tam posadzić, coś tam skosić. Auć. To musiało boleć. To musiało boleć. Dobra, szybko jedź. No, rozpędź się. A wskoczę sobie do środka. Lindnerem. Pięknie zegary pracują. Aha, tutaj widzę, drzewka już wyciągnęły. I trzeba je nawieść jeszcze raz. Mam nadzieję, że zmieszczę się tu tym Lindnerem. Teraz. O, widzicie, tutaj trawa jest urośnięta, że tak powiem. Jest troszkę większa. No. Okej. Jest troszkę większa jeszcze i trzeba ją kosić, tak. Nie wiem, czy w zasadzie powinienem nawóz teraz siać, czy to bardziej nie oprysk jakiś, skoro te drzewka takie są małe, bo e, ten nawóz, jeśli dobrze myślę, opaliłby liście. E, ale <laughs> cóż, e, mam nadzieję, że to jakoś tak specjalnie nie wpłynie. A jeśli wpłynie, to mam przerąbane, bo nie mam totalnie doświadczenia. Pozdrawiam, pozdrawiam Mata, e, który e, jest specjalistą od sadownictwa, także chłopie, mm, napisz mi, jak te sprawy wyglądają, czy, czy, czy nie powinieneś mnie zlinczować jako sadownik, e, że coś tam takiego nie, nie takiego robię. Dobra, ostatni rząd tutaj, tutaj niech będzie, sięgnie. Przejedź trochę szybciej. Nie mam, nie mam, nie mam dużo czasu. Dobra. E, traktor tu zostawię. Znacznik niech mi się wyłączy. E, i co teraz? Vehicles. Podjedziemy. O, tutaj mam też do sadzenia, to spoko. To spoko. Cofnę do końca. I, i zasadzę to, co jest. No, jedziesz.
Ja mam lusterka, kamerę tylną, a i tak nie potrafię dobrze e, wymanewrować. Dobra, opuść Janusza. I nie wiem, którym tempomatem, szczerze mówiąc, powinienem sadzić. Podejrzewam, że jedynką z tą prędkością dwa kilometry na godzinę, ale mówiąc szczerze, to nie chce mi się. Nie mam, nie mam wieczności na takie rzeczy. Ładnie widać tutaj posiane, posiany nawóz. Hmm, to potrwa wieczność. Także pojadę trochę szybciej. Yy, przejadę trochę. Yy, I będziemy się widzieli na e, koszeniu. Także troszkę pokosimy sobie jeszcze.
Um, Okej, okay. Jesteśmy po wsadzeniu magicznych drzewek. Nie wiem, czemu powiedziałem magicznych, ale mniejsza z tym. Mm, jesteśmy w traktorku. Tak, traktorek do koszenia trawy. E, zademonstruję wam, jak wygląda koszenie trawy. Koś. No tak, nie ma tempomatu. Jak widzicie, tu jest troszkę błąd, e, ponieważ e, zbiera trochę za szeroki plac, aczkolwiek tak to mniej więcej wygląda. E, chcę zwrócić uwagę na to, że nie wylatuje trawa. E, to znaczy niby widać, jak się kosi, ale tak jakby się nie kosiła. Jest to z tego względu, że... Ups. Jest to z tego względu, że em, po prostu nie byłoby co zrobić z tą trawą, która mm, by została. Tak. E, planowaliśmy coś takiego, że jakieś małe tam pokosiki, rozdrobniona trawa i tak dalej, to można byłoby zostawić, e, potem to by ginęło i tak dalej. No fakt, można tak zrobić, aczkolwiek gdy nad tym się zastanowiliśmy, stwierdziliśmy, że, że szkoda zachodu nad tym. E, niewątpliwie jest to bardzo fajny smaczek, ale e, wymaga ogromnej ilości pracy, nawet, nawet takiej, której wam się nie wydaje, bo trzeba wiele rzeczy dodatkowo tworzyć pod takie coś, e, których osobiście teraz nie pamiętam. Miałem wypisane, ale teraz nie pamiętam. E, I uznaliśmy, że nie warto. Praktyczniejsze będzie, jak tej trawy po prostu nie będzie widać. Także co, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ciągle upominam, aby nie zwracać uwagi, mm, aby nie krytykować za błędy, aczkolwiek jeśli macie coś, jeśli coś zauważyliście, jak najbardziej możecie pisać w komentarzach, poza tymi takimi oczywistymi, bo tak jak tutaj widać em, szerokość kosiarki, to wiadomo, że jest do poprawy. I plus dodanie tempomatu, ale jeśli jest coś, o czym na co tak jakoś nie zwróciłem uwagi, a wam się rzuciło w oczy, jak najbardziej piszcie. Um, także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.